Scrollujesz bez większego zastanowienia niekończącą się ścianę postów w mediach społecznościowych? To wcale nie przypadek. Ba, to nawet nie twoja wina. Algorytmy są specjalnie zaprojektowane tak, aby cię uzależnić i zarabiać na tobie pieniądze. Kontrowersyjne tezy, uspokajające zdjęcia małych kotków czy ploteczki o celebrytach. To sposób na przyciągnięcie cię do ekranu na jak najdłużej, aby w tym czasie zaserwować ci jak najwięcej reklam, no i zachęcić do zakupów. Bo twoje kliknięcie w reklamę to zarobek dla strony, którą przeglądasz. Pokazywane ci treści nie są przypadkowe. Wpływają na nie twoje wcześniejsze polubienia, oglądane filmy, kliknięcia i wyszukiwane hasła. To szczególnie niebezpieczne w przypadku dzieci, które mają słabiej od dorosłych rozwinięte mechanizmy kontroli i prowadzi do problemów ze skupieniem na dłużej niż kilkanaście sekund, a w efekcie na przykład kłopotów z nauką. Dlatego dla zdrowia własnego oraz swojego dziecka spróbuj ograniczyć konsumpcję treści serwowanych przez media społecznościowe. Możesz ustawić limit czasu spędzanego przed ekranem, a nawet w każdej aplikacji. To wbudowana opcja w niemal każdym smartfonie. Zostaw włączone powiadomienia tylko z najważniejszych aplikacji, takich jak bankowe czy mObywatel. Z pozostałych zrezygnuj, jeżeli możesz. Dzięki temu mniej rzeczy będzie rozpraszać ciebie i twoje dziecko.